Ulica Chopina stała się, jak widzimy po prawej stronie, strefą ograniczonej prędkości do 30 km na godzinę. Osobiście myślę, że jest to tutaj dobre rozwiązanie. Szkoła niedaleko, środek w zasadzie osiedla, więc absolutnie tutaj nie neguję tego, że takowa prędkość tutaj została wprowadzona. Do progu mamy, znaczy w związku z progiem dodatkowe jeszcze obniżenie prędkości do 20, które obowiązuje do skrzyżowania. Oczywiście ja dalej kontynuuję ulicą Chopina jazdę. Tutaj już mogę z powrotem sobie jechać za skrzyżowaniem prędkością 30 km na godzinę, bowiem przypominam, strefa ograniczonej prędkości obowiązuje nas do odwołania, a odwołanie tejże strefy, czyli jej zakończenie, mamy przed wyjazdem w ulicę Sobieskiego. Tutaj też po drugiej stronie ona nam się zaczyna. Zresztą spróbuję tak objechać tutaj rondo. Tak jakbym chciał zawrócić. Jak widzimy, jest strefa, nam się tutaj zaczyna, natomiast ja sobie pojadę tutaj do ulicy Łukasińskiego, bo jestem ciekaw, czy tutaj również zaraz za wjazdem z ulicy Sobieskiego nam się zacznie strefa, czy gdzieś dalej. Przepuszczę oczywiście pieszą. Skręcam w drogę boczną, więc piesza ma pierwszeństwo. Jest, zaraz za wjazdem zaczyna nam się strefa ograniczonej prędkości. Analogicznie w tym samym miejscu nam się strefa kończy. Czyli max 30, tutaj zakazy zatrzymywania na lewo. Tutaj gdybym skręcił, też strefa już wjeżdżając tam w kierunku tych kamienic dawnych, hucianych, również strefa się kończy.
Tak więc w zasadzie tylko tutaj typowo tutaj to osiedle, po którym jadę, osiedle Mydlice, osiedle tych wysokopiętrowych budynków. I znowu mamy ograniczenie prędkości do 20 w związku z progiem, które, przypominam, obowiązuje nas do skrzyżowania. Tutaj w zasadzie mamy tylko wjazd na parking. Tu w zasadzie nie mamy drogi twardej, więc w zasadzie już tą dwudziestką to w zasadzie wyjeżdżamy ze strefy, która kończy się przed skrzyżowaniem z ulicą Szpitalną.